Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kodik, a to jest kolejny odcinek z serii World of Tanks Czołgista Konrad. To jest moja bitwa amerykańskim czołgiem ciężkim dziesiątego poziomu T sto dziesięć E pięć. Co mogę o nim powiedzieć? Bardzo twarda wieża, bardzo twardy kadłub, skontowana jest praktycznie... ciężko jest ją przebić skontowaną. Minusem jest ten weak spot na wieży, który teraz pokazuję myszką. Jednakże ludzie nie potrafią w niego strzelać, jak strzelają, jak strzelają tutaj w górę, to często te pociski się odbijają, natomiast jeżeli strzelają już w podstawę tego, tego włazu, wtedy już wszystko wchodzi. Mam przy sobie dwadzieścia siedem pocisków przeciwpancernych o średnich uszkodzeniach czterysta, średniej penetracji dwieście pięćdziesiąt osiem, dwanaście pocisków kumulacyjnych hitów, średnie uszkodzenia czterysta, średnia penetracja trzysta czterdzieści i trzy pociski odłamkowo burzące w razie gdyby kapowali mi bazę. Co tu mamy? Dwie artylerie w mojej drużynie, jedna artyleria w drużynie przeciwnika. Jak widzicie, całkiem sporo tedeków, coś tutaj typ sześćdziesiąty pierwszy mnie świeci, zaświecił. Oddam strzał w niego i się schowam w T sześć dwa. A i Lynx zdążył się schować. Za tą skałką jestem w miarę bezpieczny. Ostrzał mogę dostać jedynie od artylerii lub od czołgów. Od czołgów stojących w tej pozycji jak to T sześć dwa. Staram się ruszać, żeby odbić. O, widzicie? Już wam pokazuję, co dostałem. Tak troszkę w górę go, w górę tego włazu. Tutaj W T A U F próbuje coś wskórać. Ja stąd zjeżdżam, bo zaraz może być gorąco i jadę pomóc Isowi siódmemu. Trzeba pusznąć tamtą flankę, póki nie ma tam zbyt dużej ilości czołgów. Widzę tam tylko Isa czwartego i I siedem dojeżdża, jak widzicie na minimapie. Jak na razie jeden do jednego. I siódmy tutaj czeka. Będę starał się go wyprzedzić, żeby jechać jak najbliżej krawędzi. No i sprzedał mi pestkę, ja mu nie sprzedałem, tak za darmo. Is czwarty wyjeżdża, strzelił, nie trafił. I z siódmy bokiem. I dostał za trzysta sześćdziesiąt osiem.
Tutaj postaram się tak zagrać, żeby te czołgi przeciwnika wyjechały pod tego I S A. Mam też W T auf S Z za sobą. I S czwarty już jest lekko obity. I S siódmy zblindowałem, być może, <laughs> być może trafiłem, być może nie. Nie jestem pewien. I siódmy dalej stoi. Tutaj chyba z detrakiem dostał, tak mi się przynajmniej wydaje. Nawet nie, nie wiem, pod jakim kątem stoi, ale skierował się ku, ku jakiemuś czołgowi, który stał na górce, nie pamiętam teraz, kto tam był. A M X pięćdziesiąt B oddał strzał bez przebicia i wyłapał kilka pestek. I z czwarty tutaj dolna płyta do mnie przebić. pięć do czterech. Zdecydowana liczba przeciwników jest z drugiej strony mapy. Tutaj gdzieś jest jeszcze pięćdziesiąt B, który jest w miarę szybkim czołgiem. Wiecie, Francja to jeden bieg do przodu, trzy biegi wstecz. Stanę sobie coś, spróbuję wyspotować. Jednak dalej nie będę jechał, bo nie będę jechał, bo tam stoją te deki. A za bardzo nie chcę oberwać. Już jest remis, ale sześć pięć dla nas. Co ja powiedziałem? <laughs> Był, był remis jeszcze przed chwilą, a teraz już jest sześć pięć. Jak Panzer S sto się pokazał. Ja tymczasem postanowiłem pojechać środkiem, widząc, że stoją tam dwa medziki, a u nas nie ma nikogo na środku. I już jest znowu remis, sześć do sześciu. Tyle samo dziesiątek w teamie przeciwnika zostało, co w naszym. Z tym, że oni mają bardzo groźną artę dziesiątego poziomu. T dziewięćdziesiąt dwa, jak strzeli, to czasami nawet na hita czołgi schodzą. U, żaróweczka, coś mnie spotuje. A jest F V. Jak on stoi? U, ładnie damage wylosowało. Za cztery, za czterysta czterdzieści pięć, tam jakieś E siedemdziesiąt pięć jedzie. Nie zatrzymuję się, jadę dalej. Muszę się jak najszybciej, żeby nie narazić swojego czołgu na ostrzał z kilku stron. F V tam jest, nie wiem w co strzelać, chyba we włas. A i trafiłem bardziej um, w górę, w górę wieży niż w ten włas.
Teraz chyba przestrzeliłem, tak mi się przynajmniej wydaje. No gościu. Ale teraz na pewno weszło we włas i Arta skończyła go. E siedemdziesiąt pięć, cofam się. Strzelił w gąsienicę. Wyjechałem skontowany. Jego jedyną nadzieją na przebicie mnie była dolna płyta lub, lub ten garnek na wieży. Uuu, one shota został. No może nie one shota, <laughs> ale całkiem, za całkiem sporo oberwał. dziewięć do siedmiu, tu gdzieś jest jeszcze T sześćdziesiąt dwa. Ale go nie widzę. Na pewno gdzieś tu był. Zjadę sobie na dół i spróbuję spuszować dołem. O, wutek. Ajajajajaj, jak ja strzelam. Tutaj totalny miss z mojej strony. A wutek. Chociaż tym razem się udało. Także nie jest aż tak źle z moim strzelaniem. siedem pocisków zwykłych mi zostało już tylko, ale mam jeszcze dwanaście goldowych, tam jakaś M sto trójeczka. Nie wiem, co strzeliłem, jakaś przeszkoda jest przed nim. W każdym bądź razie sprzedał mi, a ja mu jej, a ja mu nie sprzedałem. Wyjedziesz, chłopie, czy nie? Jakiegoś tam side scrapa próbuję robić. O, T sześć dwa zginął. Także sytuacja robi się coraz lepsza. Wyjedziesz, chłopie? Uuu, a ten skąd się wziął? Ajajajajaj. Niepotrzebnie odjechałem do tyłu. I tym sposobem trafiłem w ścianę. M sto trzy widzę. Znowu nie trafiłem. No pokaż się. O. Teraz jednak udało mi się trafić. Został W T A U S sto i T dziewięćdziesiąt dwa. W T A U pewnie kampi, czeka aż jego drużyna zginie, a wtedy wyjeżdża on zginąć. Przynajmniej gracze nim.
Zobaczycie na podsumowaniu bitwy, ile, ile on tam damage'u zrobił. Ja tymczasem rozwaliłem artę. On gdzieś tutaj jest, coś czuję. O jest, patrzcie gdzie. Kampi, strzał i jadę dalej. Nie chcę, żeby mnie złapał na gąsce, bo wtedy nie będzie miło, a tutaj górka mnie zasłania. Uuu, sam się rozwalił, szkoda. <laughs> A mógł być piąty frag. Oczywiście pokażę podsumowanie, a ja tymczasem się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Cześć!